Witam ponownie. Maciej Rączka, Projekt Amola. W naszym wideoszkoleniu pokażę Państwu, jak wykonać kopię zapasową programu Sezam na dysku Google. Aby móc ją wykonać, niezbędne jest zainstalowanie dysku Google na komputerze, co pokazywaliśmy w ostatnim filmiku. Potrzebna jest też najnowsza wersja programu Sezam. Gdy spełnimy te wymagania, z górnego menu w programie Sezam wybieramy System. Następnie Konfiguracja. Wybieramy zakładkę Ścieżki. Interesuje nas ostatnie pole. Ścieżka do katalogu synchronizacji z Google Drive. Klikamy na znaczek trzech kropek tuż przed polem Dev. Klikamy znaczek plus przy folderze Moje dokumenty, następnie plus przy dysk Google oraz plus przy folderze z numerem naszej placówki. Wybieramy folder Backup. Klikamy OK. W oknie Konfiguracja wybieramy Zapisz. Kopia zapasowa na dysku Google zostanie zapisana podczas zamykania programu Sezam. Czerwonym krzyżykiem zamykamy program. W okienku, które nam wyskoczy, zaznaczamy pole Synchronizacja i wybieramy Zapisz. Otrzymaliśmy potwierdzenie, że kopia bazy danych została skopiowana do katalogu synchronizacji z Google Drive. Klikamy OK. Teraz możemy czuć się bezpieczni w razie awarii komputera. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.